Witam wszystkie siódemki na czytaniu na nowy rok numerologiczny dwa tysiące dwudziesty trzeci, moi drodzy. Rok ten jest w wibracji siódmej, jak wiecie. Wy sami jesteście w piątym roku, więc ten rok będzie dla Was tutaj bardzo istotny, bardzo sprzyjał będzie przede wszystkim dla Was zmianom, bo Wasz właśnie ta piąteczka jak najbardziej tutaj pokazuje, że wszystkie zmiany, które chcecie wprowadzić w tym roku, one mają szansę na to, żeby się zrealizowały, bo temu właśnie przede wszystkim tutaj dla Was, dla Waszego numeru to będzie sprzyjało, więc tutaj jakby z tymi zmianami będzie Wam łatwiej, jeśli chcecie je wprowadzać, jeśli macie tego trochę, to no, wystarczy tutaj nieźle się do tego przyłożyć, a cała reszta tutaj jakby, tak jak powiedziałam, będzie Wam sprzyjała. Ten piąty rok, moi drodzy, na pewno będzie odmienny od tego poprzedniego, bo w poprzednim oczywiście tutaj byliśmy na takim etapie, powiedzmy, zasiewania. Teraz właśnie już to wszystko, co nam tam zaczęło kiełkować, przynosi właśnie te zmiany. Zmiany, których na pewno pragniecie, na które już od dawna czekacie, ale też będziecie w stanie te zmiany fajnie kontrolować, więc tutaj jest bardzo dobry, taki płynny, pełen energii okres przed Wami i dużych aktywności często. I też właśnie tutaj to u Was akurat w kartach się pokazuje, właśnie nawiązywanie nowych znajomości, nowych kontaktów, zmiany, może zamieszkania, może miasta, może państwa nawet wręcz, ale bardzo dużo takich ogólnie zmian, jeśli chodzi o uczucia, jeśli chodzi o rodzinę, jeśli chodzi o pracę, więc no, dużo się będzie działo dla Was, moi drodzy, żeby nie przedłużać. Wyjściowa karta i to jest karta tej głównej energii na ten rok dla Was. No macie fantastyczne te karty i po prostu no chyba będzie najkrótsze to czytanie, jeśli chodzi o te numerologiczne czytania póki co. Macie asa kielichów, to jest szczęście, krótko, szczęście po prostu i pod każdą postacią, dlatego że as kielichów, on odpowiada tutaj za wszelkiego rodzaju um, obfitość, tutaj rozwój, um, miłość, praca, dobrobyt ogólnie sam w sobie, um, kariera, no bardzo dużo takiej pięknej, energicznie pozytywnej um, jakby wibracji tutaj od tej środkowej karty. Jestem super um, szczęśliwa, że właśnie Wam tutaj akurat to się pokazało i oby Wam tutaj ten as naprawdę przyniósł dużo tego szczęścia, które macie już tutaj zapisane ogólnie od, od samej tej centralnej tej energii.
To, co się u Was pokazuje tutaj w, w tym roku, według tych kart oczywiście, bo to jest ogólne, więc jakby też musimy brać pod uwagę, że no, znajdzie się przynajmniej jedna z osób, która się może w ogóle z tą sytuacją tutaj nie odnaleźć, ale mam nadzieję, że, że no, będzie w większości tego, co się pokazuje, Wam to sprzyjało. Pierwsza karta, czyli karta umiarkowania. Moi drodzy, tutaj ta karta bardzo pokazuje to, że będziecie w tym właśnie roku jakby w, w takiej energii odnalezienia ogólnie równowagi. No, umiarkowanie, czyli pod każdą, pod każdym aspektem, w każdej sprawie tutaj odnaleziecie naprawdę jakiś złoty środek pomiędzy tym, co jest zupełnie skrajne. Dla Was to jest rozwój, dla Was to jest równowaga, to jest radzenie sobie z każdą jedną sprawą, harmonia, odnalezienie takiego wewnętrznego spokoju, ale i tego właśnie, co się dzieje dookoła Was, kontrola, zapanowanie, bardzo duży rozwój duchowy tu się w tej karcie pokazuje. Przepiękna karta. Dla Was tutaj jest pokazane szczęście i prawdopodobnie osoba z przeznaczenia, na którą czekacie, dlatego że karta umiarkowania w miłości, w uczuciach zawsze nam pokazuje związek z przeznaczenia. Więc e, jakbyśmy na to nie patrzyli i co Wam najbardziej i na czym będzie Wam zależało, tutaj ta, ta karta umiarkowania wnosi Wam taki święty spokój, um, takiego wszystkiego w takiej harmonii, więc tutaj nie ma um, zachwiań żadnych na ten, na ten, na to rozłożenie na ten rok dla Was, więc bardzo fajnie już od samego początku. Dziewiątka kielichów, no nie muszę dużo mówić, że to jest spełnienie marzeń, więc tutaj dziewiątka to już jest, brakuje tylko nam tego jednego kielicha, który Wy macie w centralnej energii, więc tutaj Wy nie macie, właściwie no nic Wam tutaj nie, po, nie pokazuje się negatywnego, więc bardzo pozytywnie. E, czyli spełnianie marzeń, szczęście, miłość, uczucia, imprezy, no tu się wszystko Wam pokazuje. Następna karta to jest karta kochanków, więc no, na pewno znajdziecie taką osobę, z którą będziecie potrafili dzielić swoje szczęścia, nieszczęścia, miłości, seksy, no właściwie wszystko. Naprawdę każdą jedną energię, współpracę. Tu jest ktoś obok Was, czy Wy jesteście tą drugą osobą, która potrafi um, naprawdę czy, czy słowem, czy ramieniem kogoś wesprzeć. Ktoś, kto potrafi kochać, ktoś, kto potrafi się wczuwać emocjonalnie w sytuację drugiej osoby, pomagać, być zawsze na zawołanie, ale w takim pozytywnym znaczeniu oczywiście, nie na gwizdek, nie na szybko, że um, przybiegam, tak, tylko bardziej taki Przyjaciel, przyjaciółka na najwyższym szczeblu drabiny, tak? Czyli ktoś bardzo um, sprawdzony, życzliwy, kochający, um, darzący nas uczuciem, więc tutaj no dla Was oczywiście, dla części z Was znajdzie się ktoś, kto w tej karcie będzie podejmował jakieś e, życiowe decyzje w związku z jakąś partnerką lub partnerem, z którymi być, jest, być może jesteście w jakiejś sytuacji takiej, kiedy nie do końca może, mogliście być może do tej pory powiedzieć o tym, że jesteście z tą osobą w tej relacji, że to jest tak um, szczęśliwa ta relacja, tak szczęśliwy układ, który naprawdę bardzo się sprawia, sprawdza w życiu i być może będziecie chcieli tutaj to nawet popchnąć dalej, bo karta kochanków to jest między innymi właśnie jakiś wybór, to jest jakieś właśnie już podjęcie jakiejś decyzji i to jest bardzo ważna decyzja i taka naprawdę konkretna, więc bardzo dobra karta, no, no tak jak powiedziałam, dla każdego z Was coś innego. Jeśli nie w miłości, to macie tutaj świetny układ w pracy, ale taki, który Was naprawdę wprowadzi w tym roku w takie no, oszołomienie, niesamowite spełnienie i bez względu na to, jakby nie starajcie się myśleć o tym, co będzie, tak? Czy ja na to zasłużyłam, zasłużyłem. Nie o to chodzi. Tutaj chodzi o to, żebyście się cieszyli, że to przyszło, tak? I, i z tym tutaj trzeba iść dalej. A co będzie, trudno. E, życie jest nieprzewidywalne i lepiej się nawet nad tym nie zastanawiać. Po prostu cieszmy się tym, co nam podarowało. Teraz dalej to, co mamy. No przy, przy asie kielichów macie dom, macie stabilizację, macie spokój, macie imprezy, macie zjazdy rodzinne, macie fundamenty. Macie pokazane, że ktoś się stanie ogniem w czyichś oczach, więc albo wy, albo ktoś w waszych oczach tutaj stanie się ogniem. Od kogoś nie będzie można oderwać oczu. Czy to jesteście wy i w jakim te- temacie, w jakim aspekcie, czy miłości, czy pracy. No tutaj ten, tak jak powiedziałam, ten as kielichów jest przede wszystkim właśnie taką energią, która naprawdę się sprawdza w każdej, w każdej sprawie. Także no, to, na co czekacie, powinno, powinniście to osiągnąć. No i tu jest jakby potwierdzenie, bo mamy szóstkę buław, więc to jest karta osiągnięcia czegoś. To jest sukces, to jest w końcu um, dostąpiliśmy właśnie tego, na co sobie zasłużyliśmy. W tej karcie się pokazuje bardzo często nasze otoczenie, osoby, z którymi jesteśmy blisko, osoby, z którymi pracujemy, osoby, które kibicują nam na każdym polu w tym naszym życiu. My, którzy wchodzimy w jakąś taką energię, kiedy zmieniamy wręcz pozycję, na przykład jeśli chodzi o stanowisko pracy, na wyższe oczywiście, bo to jest naprawdę karta bardzo osiągnięcia sukcesu i takiego, kiedy my się staraliśmy o coś, dążyliśmy do tego, ciągle nie było jeszcze tego efektu końcowego, a tu się nam to pokazuje z, taki, z takim naprawdę przytupem, duże zwycięstwo, moi drodzy. Teraz dalej to, co mamy. I tutaj już Wam powiem tak, no przynajmniej dwie energie, dlatego że tutaj naprawdę, no tutaj jest miód, sam miód i, i miłość, życie w obfitości, w spełnionych marzeniach, w tej harmonii przepięknej, jeśli chodzi o rodzinę, o partnerów, o ogólnie o jakieś takie otoczenie. No, imprezowanie na pewno mamy tutaj też bardzo takie, no, świętowanie czegoś, takie naprawdę dobitne i, i, i zasłużone, tak? Teraz tutaj to, co na dole mamy, właśnie mamy piątkę buław, więc tutaj jest często pokazane takie, no, um, trochę więcej opinii w jednej sprawie, niż byśmy się tego spodziewali. Każda jest fajna, każda jest dobra, no ale im więcej ludzi, tym więcej się wtedy tego konfliktu tworzy, dlatego że każdy chce mieć rację, więc tutaj jest troszeczkę takiej energii, kiedy nie unikniecie jakiegoś um, jakby postawienia na swoim, czy to wasze będzie, czy to ktoś będzie tutaj chciał postawić na swoim, ale, ale jednak jest troszeczkę takiej przepychanki, troszeczkę konkurencji, troszeczkę pracy, ale to jest też taka karta, która mówi często o jakimś braniu udziału w jakichś zawodach, w jakichś przygodach samych w sobie. Coś, gdzie będziecie naprawdę tutaj się też czuli w, w jakiś sposób spełnieni, ale w to już będzie trzeba troszeczkę włożyć tego wysiłku fizycznego, więc tutaj jest coś fajnego, jak jakiegoś rodzaju przygoda może być, ale też uważajcie na jakieś um, kłótnie, ale takie, które wręcz po prostu będą tak kogoś tutaj podkręcały, że, że osoba po prostu aż będzie ją roznosiło i no, czasami niektórzy różnie, różnie reagują na jakąś, jakąś złością, agresją, więc tutaj uważajcie, żebyście jakby w, w dobrym momencie wyszli z czegoś, co zauważycie, że się, że to nie zmierza w tym kierunku, w którym powinno zmierzać, więc jakby e, na początku mogło być fajnie, a z każdą minutą ktoś po prostu, kto chce postawić na swoim. Tutaj jest karta też zwycięstwa ogólnie, więc tutaj jest ktoś, kto potrafi walczyć, po-, potrafi tutaj upierać się przy swoim, e, obstawać przy swoim, nie pozwolić, żeby czegoś mi ode-, coś mi odebrali, bo, bo mi się to należy, więc tak cały czas wszystko dobrze, dopóki, tak jak powiedziałam, nie przebierze to tej, tej miarki, tak, czyli warto odejść w takim momencie, kiedy to jeszcze ma szansę się tutaj zamknąć w tym spokoju i później popie-, powrócić do tego ponownie, a nie um, doprowadzi do tego, że już tutaj nikt nie będzie chciał z nikim rozmawiać. Teraz dalej to, co mamy, mamy szóstkę kielichów. Ja bym zwróciła Waszą uwagę dla tych osób, które mają dzieci przede wszystkim, no bo tutaj może być, i to wybaczcie, ja muszę to powiedzieć, bo to mi karty pokazują, więc jakkolwiek byśmy tutaj na to nie patrzyli, tu się mi pokazuje często małżeństwo, które ma wspólne dzieci, które już nie jest ze sobą, albo jeśli jest, no to naprawdę tu jest, nie jest łatwo wytrzymać, ale myślę, że każdy to robi właśnie w związku z tymi dziećmi. Jest tutaj walka o jakieś pieniądze co do tych dzieci, więc ktoś nie chce się tutaj tych obowiązków za bardzo trzymać, więc nie, nie mam pojęcia. Ja Wam to tylko mówię, bo mi się to pokazuje, więc jakby dla części z Was może to być ważne. Nie dopuśćcie do bitwy tutaj żadnej, takiej fizycznego, bo to też mi się niestety pokazuje właśnie w związku z tą kartą sześciu kielichów, ale dla całej reszty, dla Was, tu jest jakieś zakończenie jakiejś takiej właśnie ciężkiej karmy. Możliwe, że z jakimiś osobami, z którymi byliście w konflikcie w przeszłości, możliwe, że w ogóle tutaj chodzi o kogoś z przeszłości z jakiegoś powodu. Może ta osoba do Was powrócić, może być tak, że w przeszłości mieliście z tą osobą jakieś kłótnie, konflikty, nieporozumienia, no i to, to w przeszłości to tak zostało niezałatwione, a tutaj przyjdzie moment, że można będzie się już od tego wszystkiego odciąć, nie wiem, zakończyć, bo tutaj dziesiątkę mamy, to jest dziesiątka, to jest zawsze pokazana taka jako jakby dopalenie się, wypalenie się karmy, zakończenie karmy jakiejś takiej właśnie, która była dla nas w jakiś sposób bolesna. Dotyczyć może osób, bo to jest jednak tutaj dużo takiej energii, że nas coś emocjonalnie nawet potrafiło za, zaboleć. Ale tutaj już jest koniec, tak? Jakby przejrzymy na oczy w pewnych tematach, w pewnych sprawach i, i tutaj już nie będzie tego takiego patrzenia na łudzenia się jeszcze, że jeszcze może coś tutaj można zrobić, tylko raczej tutaj już trzeba podjąć decyzję i właśnie wyjść z tego wszystkiego. Powroty może troszeczkę takie do przeszłości pod kątem nostalgii, pod kątem jakiegoś takiego właśnie wspominania, więc tutaj tych refleksji nie zabraknie. Ale chyba mi tak najbardziej tutaj właśnie te, te dzieci, tak ktoś znajomy mi się tutaj pokazuje właśnie z przeszłości i no i te pieniądze tutaj w, przy tych rodzicach też mi się tak trzymają co do tych dzieci, także może tutaj się to do, do jakby wyprostować, w jakiś sposób się zakończyć tutaj.
No chyba że tkwiliście w jakimś e, związku, czy będziecie, czy jesteście w tym momencie takim, który niestety cały czas tylko powodował jakieś konflikty, no to tutaj będzie zakończenie tego i, i wtedy już nie wiem, czy wtedy chodzi tylko i wyłącznie jeszcze na dodatek, że macie wspólne dzieci, czy po prostu dzieci były tutaj jakby jednego z was też jakby aspektem, no wszystko jedno, żeby tego nie drążyć dłużej, tutaj to, to mi się pokazuje, ale jest jakieś dopełnienie tej karmy, więc to jest fajne. Teraz macie karty, słuchajcie, takie dodatkowe, które mają tutaj jeszcze nam coś dopowiedzieć, bez jakby specjalnie um, kierunku konkretnego. Mamy pazia kielichów, więc e, fajna karta, taka lekka, taka um, otwartość umysłu, otwartość na zmiany, otwartość na jakieś nowe rzeczy. E, często tu się szkoła pokazuje, e, często się pokazuje osoba, która szuka um, jakiejś nowości w swoim życiu, e, jeszcze nie do końca wie, co chce robić, a, a dopiero do tego dąży, coś tam próbuje, ale, ale to jest radosna karta, to jest taka pozytywna. Często w tej karcie się oczywiście pokazuje nowe uczucie, więc tutaj jak najbardziej może tak być też, że to nowe uczucie nadchodzi do Was. Zresztą też o tym mówi ten as kielichów, że tu jakaś miłość, now, nowa osoba, um, no ogólnie jakieś uczucie też, między innymi, tak jak wiecie. Karta świata, karta rydwanu, więc jest tutaj jakieś zakończenie cyklu zdecydowanie, bo karta świata nam coś kończy, ale tu też możecie mieć jakieś przeprowadzki, podróże, wyjazdy, bo obie karty, zarówno i rydwan, jak i świat mówi o jakiejś podróży, takim spełnieniu marzeń, więc możliwe, że część z Was tutaj sobie w tym roku właśnie pozwoli na to, żeby się albo przeprowadzić za granicę, albo wyruszyć gdzieś za granicę. Na pewno jest bardzo, bardzo taka fajna, pozytywna energia tutaj w tych kartach i spełnienie marzeń. No, tak jakby tutaj nie ma rozczarowania, cały czas tutaj ktoś bierze jakby kontrolę nad, nad jakąś sprawą, która ma Wam tylko tutaj jakby no, przynieść dużo satysfakcji i szczęścia, zadowolenia. Jedna rzecz jeszcze mi się tutaj pokazała, ewentualnie może być tak, że wiecie co, ponieważ w karcie świata no, mamy zakończenie tego cyklu, może być tak, że Wy tutaj wchodzicie w jakiś nowy. I, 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 ale tak konkretnie, z takim bardzo dużym zdecydowaniem, tak jak powiedziałam, branie spraw jakby w swoje ręce i ruszamy do przodu. Bardzo intensywnie, bardzo konkretnie, dynamicznie, dynamiczna decyzja, Może to oznaczać też jakąś znajomość, jakieś uczucie właśnie na odległość, dlatego że mamy ten świat, mamy ten rydwan, ale znowu cały czas tutaj powraca ta energia, że mamy nad tym kontrolę i może nawet ktoś Was odwiedzi lub Wy um, wyruszycie w stronę tej osoby. Może być też tak oczywiście, że w podróży kogoś tutaj poznacie dla siebie, jeśli będziecie, um, nie wiem, samotnie podróżować, jeśli jesteście sam, um, singlami, więc no tutaj jest duża szansa na to, że też jakby może to się zmienić. Teraz e, następne karty, które mam, no i mamy znowu tą powtórzoną tą dziesiątkę mieczy. To jest jedna karta, e, znaczy podwójnie w sensie e, dziesiątka mieczy, że nam się powtórzyła. Jedyna karta, bo tak zwykle w tych czytaniach poprzednich miałam parę razy tak, że mi występ, występowały niektóre karty powtarzając się, więc wtedy już ta energia się bardziej intensywna robiła. U Was jest no, jakieś zakończenie. Możliwe, że rozczarowanie, nie mówię, że nie. Coś po prostu tutaj do, dobiegło, dobiegnie końca, coś, co nie było dla Was już przyjemne, coś, co już chcielibyście, żeby było zakończone. Nie jest to łatwa um, sytuacja, tak jak już mówiłam. Może być tak, że to nawet wyniknie nagle, ale jakby tutaj nie mamy cały czas już rozczarowania tego typu, że um, jeszcze się łudzimy czymś, tak, że tutaj jeszcze no, liczymy na coś, że, że, że jeszcze to się odmieni. Tu już lepiej nawet, żeby to się skończyło, bo w tej karcie byście się tylko męczyli w czymkolwiek i czegokolwiek to dotyczy. Może być tak też, że tutaj chodzi o tą pracę, dlatego że mamy króla monet i dwójkę mieczy, czyli jest jakaś decyzja, jakieś stoi, stoimy przed jakimś wyborem tutaj, a możliwe, że właśnie podjęcie jakiejś nowej pracy, nowego stanowiska, ale wszystko będzie tutaj jakby wynikiem, efektem jest znowu bardzo dobra karta, czyli wasza decyzja, jakkolwiek tutaj była być może bolesna i rozczarowanie jakieś po jednej stronie, po drugiej stronie macie szczęście i dostatek materialny, spokój, a jak materialny, to i mentalny. Bardzo szczęśliwa osoba, mężczyzna, który nam się pokazuje, który dobrze wy, wybierze. Na pewno macie się nie spieszyć tutaj z tymi decyzjami, bo dwójka mieczy nie namawia do tego, żeby tutaj się spieszyć, dopóki jakby nie sprawdzicie rynku, jeśli byście chcieli coś kupować, inwestować, nie wiem, tak przykładowo Wam mówię, więc tutaj trzeba posprawdzać najpierw, czy nam się coś opłaca, czy i w którą stronę tu zmierzać z tą decyzją, żeby właśnie tak nie, nie na oślep tutaj wybierać tylko dlatego, że ja muszę wybrać, bo stoimy przed, przed jakimś wyborem. Także dobra karta, bo, bo są cały czas opcje, więc tutaj nie jest tak, że jesteście skazani na takie zamknięcie, chociaż możliwe, że się będziecie blokować tutaj pod, po, pod podejmowaniem tej decyzji, ale Ale tak jak powiedziałam, ten efekt końcowy jest bardzo dobry, bo król monet jakby przynosi nam ten spokój um, i materialny, i ogólny, bo on jest tutaj szczęśliwą osobą, taką, która zapracowała sobie na coś i teraz może z tego jakby odcinać sobie te um, kuponiki, tak? Um, dodatkowe tylko te karty z, z wierzchu talii, to jeszcze Wam tak już um, jeszcze tą energię taką ekstra dokładam. Paź monet, słuchajcie, on ma zawsze plan, on ma tutaj zawsze zapowiedź jakichś dobrych wieści właśnie finansowych, dodatkowe pieniążki, jakieś wyrównanie, jakieś bonusowe, być może mała podwyżka, nie wiem, coś, coś fajnego z pieniędzmi na pewno tutaj um, powinno to Was usatysfakcjonować. Lub jakaś nowa droga, nowa okazja się pokaże, jeśli chodzi o zarobki um, i, i warto tutaj też um, jakby sobie na to pozwolić. Siódemka buław, więc mamy troszeczkę ograniczeń, nie wiem czy własnych, czy z, ze strony tutaj otoczenia, ale tutaj macie osobę, która wygrywa, więc tutaj jakby nie ma tutaj za dużo, um, um, jakby to powiedzieć, informacji, żeby się zamartwiać. Absolutnie nie, dlatego że tutaj z góry już jest e, zwycięstwo pokazane, więc na pewno nie unikniecie tych ataków, nie unikniecie jakiejś, e, jakiegoś takiego wymuszania na was czegoś. To jest taka karta, ja, ja zawsze ją porównuję do takiego, ktoś nas chce przetestować, ok? Jak dużo wy, wy, wytrzymamy, jak się sprawdzimy w jakiej sytuacji i tak dalej. Także tutaj jest no, bardzo silna osoba i macie nie pozwolić sobie wejść na głowę, także to na pewno, czy się ograniczać, tylko iść po swoje, bo jesteście naprawdę silnym, silną osobą. I dziewiątka buław, czyli tutaj mamy osobę, która no, będzie w tym roku już wykończona, um, powiedzmy, z, z wielu jakby z wielu rzeczy, no może po prostu tym, tą intensywnością, która się pokazuje, ale to jest karta tego typu, kiedy my jesteśmy wymęczeni, ale jesteśmy o włos właśnie od sięgnięcia o to, żeby już zakończyć ten właśnie czas, kiedy trzeba było tutaj się nieźle przyglądać, być ostrożnym, pilnować tego, co, na co zrobiliśmy, żeby nam nikt nie odebrał tego. No, tak jak powiedziałam, jest ktoś wymęczony, ale tutaj jest już ta, ta nadzieja w tej karcie, która mówi o tym, że jesteś o krok od, od wejścia w zupełnie nową um, częstotliwość, tak, um, która przyniesie ci tylko i wyłącznie spokój. Um, Czyli warto było tutaj zawalczyć, warto było, no niestety tak troszeczkę i się po, jakby to powiedzieć, Pozwolić troszeczkę nawet w międzyczasie, no, wchodzić sobie też i na tą głowę, chociaż tutaj macie tego nie robić, ale skutecznie tutaj kogoś po prostu, tu powiem tak, wy tu już sobie zbudowaliśmy, zbudowaliście niezły mur za sobą, także tutaj już nikt was nie, nie ma prawa ruszyć i nikt was nie ruszy, bo tutaj wy jesteście tak nauczeni, na co być przygotowanym i nawet jak wiecie, że już, już nic wam nie grozi, to i tak jesteście jeszcze tak asekuruj, asekurujecie się um, taką energią, um, która mówi, um, lepiej mieć oko na to, co się dzieje dookoła mnie. Także tutaj jest wyuczone to już i, i tego się już nie wyzbędziecie. Także ogólnie bezpieczny, bardzo fajny, bardzo pozytywny, radosny, ja bym powiedziała szczęśliwy ten rok i bardzo dużo się Wam tutaj pokazuje takich pozytywów, ale to takich mega fajnych, także oby Wam się to po, e, wszystko e, spełniło, wydarzyło, jeśli tylko tego chcecie. Powiem Wam jeszcze te znaki zodiaku, które mi się pokazały tutaj w tych Waszych kartach, bo może to jeszcze będzie dla Was jakąś podpowiedzią, ale nie musi. Bliźnięta, mamy strzelca pokazanego, raczka, koziorożec Wam się pokazał, moi drodzy. I tyle. Te, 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 te znaki przede wszystkim tu się Wam pokazały. Bardzo dużo macie tych kart, właściwie pomieszane macie troszeczkę, bo chciałam powiedzieć tych z trygonu wodnego, czyli ta główna karta tutaj, ale, ale tak naprawdę tutaj rak, ryby, skorpion, no to raczek Wam się pokazał przede wszystkim tutaj. Um, lwa macie, no skorpiona też macie tutaj w, tej, w tych kartach właśnie pomiędzy um, rodzice, dzieci i tak dalej, ta energia. Um, co jeszcze mamy? Baran Wam się pokazał. Ten lew, lew, no bliźnięta, rybki. Wszystkiego po trochu, ale, ale tutaj macie strzelca w tej pierwszej karcie. Koziorożca tutaj macie w tej dodatkowej energii i raka, więc tutaj te, te dwa znaki mogą Was tutaj gdzieś przeprowadzić dalej w jakąś nową podróż. No ogólnie bardzo fajne karty, naprawdę, także życzę Wam wszystkiego dobrego jeszcze raz. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Trzymajcie się.